Kochani, słuchajcie tego. Sztab Generalny Wojska Polskiego w sprawie kierowania personelu do realizacji zadań posiadającego pełny cykl zaszczepienia COVID-19. Szef Sztabu Generalnego pan generał Rajmund Andrzejczak pisze tutaj w taki sposób. Rozkazuje dowódcy generalnemu rodzaju sił zbrojnych, dowódcy operacyjnemu rodzaju sił zbrojnych, szefowi Inspektoratu Wsparcia Sił Zbrojnych. Punkt 1.1. Kierować do realizacji zadań z jednostek podległych w zakresie czynności lotniczych na pokładzie statków powietrznych, załóg okrętów podwodnych, organizacji zabezpieczenia i praktycznej realizacji szkolenia spadochronowo-desantowego wyłącznie personel, który otrzymał pełny cykl zaszczepienia podstawowego przeciwko COVID-19, ukończył dwudawkowy schemat szczepienia przeciwko COVID-19 lub przyjął preparat jednodawkowy, a w przypadku osób uprawnionych również personel zaszczepiony trzecią dawką i tak dalej, i tak dalej. Kierować na komisję. Ponadto proszę dowódcę wojsk Obrony Terytorialnej, Komenda Głównego Żandarmerii, szefa władzy lotnictwa wojskowego, stosowanie w działalności służbowej zakres określonych w punktach 1.1, 1.2 i rozkaz wchodzi, punkt trzeci, rozkaz wchodzi w życie z dniem podpisania. I wy, panowie ze sztabu generalnego, panie generale, pan się zastanawia, dlaczego ludzie odchodzą? Wysyłacie ankiety? Ankiety? Poważnie? Czy mają żołnierze złe warunki finansowe i tak dalej? Jak wy fachowców od lutego tego roku, bo 18 lutego to weszło w życie, od lutego tego roku traktujecie, kurwa, żołnierzy jak szmaciarzy, wypierdzielacie ich, fachowców po 20 lat służby, a my mamy pełną skrzynkę jako Stowarzyszenie Bronimy Munduru dla Przyszłych Pokoleń, mamy pełną skrzynkę. Ja odchodzę, 20 lat, 15, 13, 12, 5, fachowcy, kurwa, odchodzą, a wy się zastanawiacie, czy im pieniążków nie brakuje, oni mają w dupie te pieniądze. W piździe mają te pieniądze. Oni chcą służyć Polsce, chcą służyć krajowi. A wy się pytacie o takie bzdury? To jest kastracja, kurwa, armii, moim zdaniem. To jest kastracja sił zbrojnych, to jest sabotaż, panowie oficerowie. Jak tu się nie wkurwić? 25 lat oddałem, kurwa, zresztą nie tylko ja, dla tego kraju, a wy plujecie nam, kurwa, na nasze barwy narodowe. I tak się zachowują oficerowie sił zbrojnych, oficerowie, generał w sztabie generalnym, a wy się zastanawiacie, czemu ludzie odchodzą? Bo ich wypierdalacie, dlatego odchodzą, bo traktujecie ich jak szmaty, dlatego odchodzą. Obudźcie się, oficerowie, obudźcie się. Polska wam nigdy tego nie zapomni, nigdy, żaden żołnierz. A wy, żołnierze, kurwa, żołnierzu, powstań z kolan. Jebać to, tylko wy możecie to, kurwa, zakończyć. Przepraszam, się tak uniosłem, ale to jest kurestwo na polskiej armii, na polskich żołnierzach, na polskich patriotach. Oni mają w dupie te pieniądze. Powstań, żołnierzu, powstań i walcz. Trzeba im... Ach.